Pokonali Piotrkowie Piotrków Trybunalski 92-81.
W dotychczasowych meczach wszystkie pierwsze kwarty należały do Żubrów. Tak było i w tym spotkaniu. Białostoczanie prowadzili od początku i na pierwszą przerwę schodzili, wygrywając 25-18. W drugiej kwarcie gospodarze popełniali wiele błędów i gra się wyrównała. Przyczynił się do tego piotrkowianin Radosław Kubala, który zdobył w pierwszych dwóch kwartach 18 punktów. Na wyróżnienie w drużynie Żubrów zasłużył Andrzej Misiewicz, który kilkakrotnie popisywał się efektownymi wsadami. Po pierwszej połowie Żubry prowadziły 48-46. W trzeciej kwarcie białostoczanie szybko powiększyli przewagę nad rywalami. Dzięki świetnej dyspozycji rzutowej Tomasza Kujawy, pięciokrotnie trafiał za trzy, odskoczyli na 19 punktów. W ostatniej kwarcie Żubry uśpione przewagą pozwalały na zbyt wiele koszykarzom Piotrcovii, którzy zniwelowali różnicę. Jednak zwycięstwo Żubrów było niezagrożone i mecz zakończył się wynikiem 92-81 dla białostoczan.
Popełniliśmy zbyt dużo błędów prostych w obronie. Fakt, że nie jest to wygodny dla nas przeciwnik, bo większość graczy była szybszych od naszych graczy. No, mamy te inne warunki fizyczne. Natomiast daliśmy sobie łatwo rzucić po prostu wiele, wiele punktów. I ten wynik by mnie satysfakcjonował. Może nie gra przy różnicy przynajmniej tych dwudziestu kilku punktów, bo ona była i trzeba było po prostu to dowieść.
Żubry po trzech kolejkach zajmują czwarte miejsce w drugoligowej